Religia Voodoo jest głównie wyznawana na Haiti i w Ameryce Południowej. To właśnie z niej wywodzi się termin zombie, który oznacza zmarłego, który ożył. Według Voodoo nie jest to jednak już ten sam człowiek, to znaczy ma jego ciało, ale w środku nie ma już tej duszy, a znajduje się w nim tajemniczy duch. Kapłani Voodoo często odprawiają swoje rytuały, chcąc w ten sposób sprawić, że dany człowiek będzie im służył. Właśnie dlatego zmieniają go w zombie, czyli istotę, która słucha swojego pana. Czy robią to za pomocą zaklęć, czy w grę wchodzą sprawy paranormalne, sprawa nie jest jasna. Niektórzy twierdzą, że nie chodzi tu wcale o czary, a kapłani Voodoo wykorzystują środki naturalne, które sprawiają, że funkcje życiowe człowieka są bardzo obniżone. Jest on tak otumaniony, że spełnia wolę innego człowieka. Czy w Wietnamie nagrano zombie? A może to jest jakiś tajemniczy kult okultystyczny osób uprawiających magię? A może to naprawdę bardzo dziwna moda? Ostatnia przepowiednia Nostradamusa mówi o Polsce. Link do nagrania na ten temat w opisie.